Sterownik Varia B dwa trzy dwa Soft posiada również regulację elektroniczną mocy siłowników. Regulacja ta odbywa się w krokach co jeden od wartości jeden do trzydziestu. Ustawiamy to w funkcji, które nazywają się podkreślnik jeden dla siłownika pierwszego i podkreślnik dwa dla siłownika drugiego. Zatwierdzamy. Wyświetli nam się wartość, w tym wypadku jedenaście. Możemy tą wartość zwiększyć, co spowoduje pracę z większą siłą. W przypadku większych bram lub silnego wiatru, dużego zaśnieżenia wymagana będzie większa siła pracy. Dla mniejszych obciążeń siłownika ustawiamy mniejsze wartości. Siłownik drugi.